Jeszcze nie wiemy do końca, co to jest.
Jak pachnie?
Takie kojarzy mi się z jakimś wodorostem, nie?
Mhm.
A jest ryż. Nie, z zieloną herbatą.
Jest i ryż. Mm.
Pachnie jak zielona herbata, ale nie wiem.
Ryż w zielonej herbacie?
Mhm.
Dobra. Hmm? Mati?
Ugryź.
Próbuj.
A to włącz może. A to jest coś jeszcze.
No.
Śliwka.
Dobra.
Miałam sen, że spotkamy się i przekażesz im każdą moją myśl, że wszystko to, co dajemy z siebie dziś, wróci jutro z mocą razy dwa, z mocą razy dwa, wróci na pewno. Niech pamiętają nas tylko za to, że białej flagi nigdy nie ujrzeli w naszych dłoniach nie. Bo jeśli mamy być w pamięci za to, że poddamy się, niech zapomną nas, niech zapomną nas. Walka nie zawsze równa jest, najlepiej o tym wiesz, bo też wybrałeś swoje życie sam.
Jak chcecie kupić sobie bilety tutaj w chińskiej kolejce, to jest bardzo łatwe. Jest zresztą język angielski, wystarczy zaznaczyć, gdzie dokładnie chcecie dojechać. Kolejka kosztuje około trzech juanów, czyli to jest gdzieś między złoty pięćdziesiąt a dwa złote.
Białej flagi nigdy nie ujrzeli w naszych dłoniach nie. Bo jeśli mamy być w pamięci za to, że poddamy się, niech zapomną nas, niech zapomną nas.
Wszyscy nas dziwnie obserwują.
Niech pamiętają nas tylko za to, że białej flagi nigdy Ujrzeli w naszych dłoniach niebo, jeśli mamy być w pamięci za to, że poddamy się, niech zapomną nas, niech zapomną, niech pamiętają.
Hello. Um, three tickets to Tian.
Tian Tan Dongmen.
Correct. Three. Za łatwo coś poszło. Jak widzicie, jest parę ludzi. <laughs> Trochę ludzi jest. Czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba się przesunąć. Ale myślę, że damy radę. Tutaj jest Kasia.
Hej!
A tu jest jakiś milion innych osób.